Dzień dobry. Pani się zapytała, co z ludźmi młodymi, którzy umierają młodo. No i nie zdążyli być zacnymi chrześcijaninami. Moment śmierci to jest taki moment, o którym, jeśli abstrahujemy od samobójstwa, tak? Czyli człowiek umarł, bo był chory, bo był wypadek i tak dalej. To to jest najlepszy moment w życiu tego człowieka. Jutro dla tego człowieka już byłoby gorzej umrzeć. Ten, załóżmy, człowiek ma 18 lat, rozbił się samochodem, prawda? I przeszedł na tamtą stronę. No, tak jak ten pilot, prawda, który niedawno, to młody facet był, miał małe dzieci i przeszedł na tamtą stronę. Dlaczego tak? No dlatego, że dla tego człowieka każdy kolejny dzień już byłby gorszym momentem śmierci. Bo Bóg może uratować każdego człowieka od wypadku, od choroby, od raka, od wszystkiego. Dzieci umierają, które mają kilka lat, a czasami mają kilka dni, a czasami kilka godzin. Bóg, powołując ludzi bez względu na wiek, to my umieramy w tym momencie, kiedy jest to dla nas najlepszy moment do przejścia na tamtą stronę. Każda kolejna minuta, każda kolejna godzina to już byłoby dla nas gorzej. Mimo że czasami jesteśmy do tego momentu nieprzygotowani, to i tak później byłoby gorzej. Także Bóg się absolutnie w niczym nie myli. Jeśli kogoś powołuje, to ten człowiek, przechodząc na sąd Boży, może powiedzieć tylko: dziękuję, Panie Boże, że mnie wziąłeś w tym momencie. To jest absolutnie pewne. Dlatego, jako że nikt z nas nie wie, kiedy umiera, to wypadało być gotowym do tego przejścia, gotowym na śmierć, obojętnie ile człowiek ma lat. Bo ten moment może zdarzyć się w każdym momencie, dla każdego z nas. No i fajnie jest, kiedy my chcemy tego spotkania z Bogiem, no bo przecież mówimy modlitwę Ojcze Nasz, każdy z nas. Ojcze nasz, któryś jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. To oznacza, że my chcemy spotkać się z Panem Bogiem. Tak? To każdy, kto ma tą modlitwę, to kojarzy. Chcemy spotkać się z Bogiem. Tylko czy my naprawdę chcemy? No, ja chcę. Dobry Boże, ja Ci bardzo za wszystko dziękuję. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów świętych. Boże, weź na swoją opiekę. Wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.